Dzień dobry, Andrzej Birlet. Ja mam takie pytanie, bo ja nie wiem, jest uwierzmy w Polskę. Ja teraz myślę, że uwierzmy w Ukrainę. W Katowicach na Spodku codziennie, nie wiem, czy jeszcze cały czas był hymn ukraiński grany. Wszędzie są ukraińskie flagi na urzędach państwowych. Ja nie chcę powiedzieć, ale zdjęcia za okupacji były z Hakenkreuzem na Teatrze Śląskim. Gdyby jeden z aktorów nie miał teraz nagrody, to dalej z prawej i z lewej strony by były flagi ukraińskie. Jestem Polakiem, chcę polskich. Najdroższe mieszkania w Polsce, w Katowicach są wykupywane przez Ukraińców. Pierwsza dzielnica, niech pan... Rozmawiałem z Ukrainkami, największe czynsze 600 zł na miesiąc, to nie są największe, ale tyle płacą. Oczywiście być może, dlatego ja powiedziałem, przyjmujemy bogatych Ukraińców, nie wiem, może biednych też, nie? I widzę bardzo dużo młodych, przepraszam, byków, którzy wytatuowani Ukraińców, którzy chodzą z rodzinami po Katowicach. I nie wiem, oni powinni chyba walczyć o swoją ojczyznę, bo ja bym o swoją walczył i nie spierdalał za granicę. Dziękuję.
Panie.
<clears throat> Dobrze, to tak? A, dobrze, no to już jak nie ma.